Za chwilę pokażę Ci jedną liczbę, którą w Excelu policzysz w 5 sekund i która od razu powie Ci, czy dwie rzeczy idą ze sobą w parze, czy też nie. Brzmi dobrze? No to zaczynajmy. Wyobraź sobie, że masz dane do pracy dyplomowej. Masz wyniki ankiet, liczby godzin, punktów, może nawet poziom stresu albo ilość treningów. Widzisz, że coś z czymś może być powiązane, na przykład sen i stres, nauka i wynik, trening i samoocena. I właśnie tu wjeżdża korelacja Pearsona, narzędzie, które mówi Ci, czy dwie liczbowe rzeczy zmieniają się razem i jak mocno ten związek jest widoczny. To jedno z najczęściej używanych narzędzi statystycznych w pracach licencjackich i magisterskich. I co najlepsze, nie musisz znać żadnych wzorów. Wystarczy, że ogarniesz, jak to działa. Co to właściwie jest korelacja? Korelacja to po prostu informacja o tym, czy i jak dwie zmienne idą w parze. Zobacz trzy możliwości. Jeśli wraz ze wzrostem jednej rzeczy rośnie też druga, mamy wtedy korelację dodatnią. Na przykład im więcej się uczysz, tym lepsze masz wyniki. Jeśli jedna rośnie, a druga spada, wtedy jest korelacja ujemna. Im więcej śpisz, tym mniej się stresujesz. A jeśli jedno nie ma nic wspólnego z drugim, wtedy mamy korelację zerową. Liczba par skarpet, a ocena z egzaminu. Raczej nie ma to związku. Wartość tego związku mierzy się współczynnikiem R Pearsona. Zawsze mieści się on w przedziale od -1 do 1. R równe 1 to idealny związek dodatni. R równe -1 to idealny związek ujemny, natomiast R równe 0 brak związku. I bardzo ważne, korelacja to nie przyczyna. To, że coś występuje razem, nie znaczy, że jedno powoduje drugie. Na przykład im więcej strażaków na miejscu, tym większy pożar. No ale przecież to nie strażacy go rozkręcają. To tylko związek, a nie dowód przyczynowości. No dobra, czyli wiemy już, co to jest, ale kiedy w ogóle warto użyć korelacji Pearsona, a kiedy nie? Użyj jej wtedy, gdy masz dwie zmienne liczbowe, na przykład godziny, punkty, wyniki testów, kilogramy. Związek wydaje się liniowy, czyli punkty na wykresie układają się po skosie, albo dane mają w miarę normalny rozkład, czyli bez jakichś ekstremalnych odchyleń. A kiedy nie używamy korelacji Pearsona? Na przykład jeśli masz dane w skali od 1 do 5 typu zadowolenie albo motywacja, wtedy lepszy będzie Spearman. Jeśli dane są dziwne, z odchyleniami, też lepiej będzie wybrać Spearmana i dodać wykres, żeby pokazać zależność wizualnie. Czyli w skrócie Pearson lubi porządek i liczby, a Spearman to jego kuzyn od rankingów i emocji. Teraz pokażę Ci, jak w praktyce policzyć korelację Pearsona w Excelu. Nie potrzebujesz żadnego programu statystycznego. Excel zrobi to za Ciebie w kilka sekund. Zacznij od wpisania danych. W kolumnie A mamy liczbę godzin snu. To nasza pierwsza zmienna. W kolumnie B poziom stresu, oceniany przez badanych w skali od 0 do 5. Czyli im więcej ktoś spał, tym teoretycznie powinien być mniej zestresowany. Zobaczmy, czy tak jest naprawdę. Teraz w pustej komórce, na przykład w C2, wpiszmy formułę. W tym zapisie A2, A31 to zakres dla godzin snu, a B2, B31 zakres dla poziomu stresu. Po prostu wskazujesz dwie kolumny, które chcesz porównać. Klikam Enter i mam wynik. R równe minus w przybliżeniu 892. To oznacza silną ujemną korelację, czyli im więcej godzin snu, tym niższy poziom stresu. Wartość jest ujemna, więc związek ma kierunek odwrotny. Sen w górę, stres w dół. A ponieważ liczba jest bliska -1, to znaczy, że zależność jest bardzo silna, czyli w tych danych widać wyraźny trend. Więcej snu, mniej stresu. Żeby zobaczyć to graficznie, zaznacz obie kolumny. Teraz klikamy w górnym menu Wstawianie, wykres punktowy i gotowe. Widzisz punkty? Te punkty pokazują, jak każda para wartości wygląda w rzeczywistości. Jeśli punkty układają się po skosie z lewej, z góry na dół, to właśnie oznacza korelację ujemną. I to wszystko. Właśnie policzyłeś korelację Pearsona w Excelu. Wystarczyło wpisać jedną formułę i od razu wiemy, czy dwie rzeczy idą ze sobą w parze, czy nie. Prosto, szybko i w pełni naukowo. No dobra, to teraz pokażę Ci, jak w kilka kliknięć policzyć korelację Pearsona w programie Jamovi. Jeśli Excel to było proste, to Jamovi jest jeszcze prostsze. Gotowy? No to lecimy. Na początek wklejamy dane. W pierwszej kolumnie wpisujemy godziny snu, a w drugiej poziom stresu. Dane są takie same jak wcześniej, od 4 do 9 godzin snu i poziom stresu od 0 do 5. Wklejam to dokładnie z Excela. Jamovi od razu rozpoznaje, że to liczby, więc oznacza je jako dane ilościowe, czyli ciągłe albo porządkowe. Jeżeli nie, sami możemy tutaj to zmienić. Ok, to teraz przechodzimy do obliczeń. Na górze klikam analizy, regresja, macierz korelacji. W niektórych wersjach może to być eksploracja, korelacja. Po lewej stronie mam listę moich kolumn, czyli godziny snu i poziom stresu. Przenoszę obie w prawo, żeby przenieść je do pola zmienne. I to wszystko. Jamovi już wie, co ma porównywać. W dolnym panelu upewniam się, że mam zaznaczoną korelację Pearsona i teraz jeszcze kilka kliknięć, żeby wynik był czytelny i wyglądał profesjonalnie. Zaznaczam wyświetl istotność statystyczną. Zaznaczam też pokaż n wartości, żeby było wiadomo, ilu uczestników było w badaniu i tutaj mamy 30 osób. Zaznaczam też macierz korelacji, żeby od razu zobaczyć punkty na osi X i Y. Dzięki temu po prawej stronie pojawił się wykres, dokładnie taki sam jak w Excelu. Jeśli chcesz, żeby Twój wynik wyglądał bardziej naukowo, zaznacz też przedziały ufności. Zostaw domyślne 95%. Dzięki temu Jamovi pokaże zakres, w którym z dużym prawdopodobieństwem mieści się prawdziwa wartość korelacji. I gotowe! Po prawej stronie pojawił się wynik, tutaj w tej tabeli. R równe minus 0,892, P mniejsze niż 0,001. To oznacza silną, ujemną korelację, czyli im więcej godzin snu, tym niższy poziom stresu. Na dole mamy też wykres. Punkty idą po przekątnej z lewej góry w dół, czyli zależność jest odwrotna. Dokładnie tak, jak oczekiwaliśmy.
Można też kliknąć prawym przyciskiem myszy na tabeli z wynikami i wybrać kopiuj albo eksportuj jako obraz i dzięki temu możemy wkleić taką tabelę lub wykres bezpośrednio do swojej pracy. W pracy możesz to zapisać na przykład tak. I to wszystko. Korelacja Pearsona w Jamovi zrobiona w dosłownie 2 minuty. Nie potrzebujesz wzorów, nie potrzebujesz Excela, tylko kilka kliknięć i gotowy wynik do Twojej pracy. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich prostych instrukcji, zajrzyj na blog Magister na 5. Link znajdziesz w opisie. A jeśli potrzebujesz pomocy przy analizie danych, napisz. Pomożemy Ci ogarnąć to na piątkę. Ok, masz już jakiś wynik, ale co on właściwie oznacza? Tu właśnie wchodzi interpretacja. Jeśli R jest bliskie zeru, związek jest słaby lub żaden. Jeżeli R wynosi 0,3, 0,5, jest umiarkowany. Od 0,5 do 0,7 jest dość silny, od 0,7 do 0,9 silny, natomiast powyżej 0,9 jest prawie idealny. Znak R mówi o kierunku. Plus, obie zmienne rosną razem. Minus, jedna rośnie, druga maleje. A teraz wartość P. Ona mówi, czy ten wynik mógł wyjść przez przypadek, czy nie. Jeśli P jest mniejsze od 0,05, wynik jest statystycznie istotny, czyli raczej nieprzypadkowy. Natomiast jeśli jest większe bądź równe 0,05, nie masz dowodu na związek. Być może próbka była zbyt mała. Na przykład R równe minus 0,65 i P równe 0,002, silny ujemny związek. Więcej snu równa się mniej stresu. Na przykład to, co widzisz na przykładzie, to silny ujemny związek. Więcej snu równa się mniej stresu. No dobrze, ale gdzie to wykorzystać w praktyce? Oto 7 pomysłów z różnych kierunków studiów, gdzie możesz zastosować korelację Pearsona. Psychologia, godziny snu, a wynik testu uwagi. Dietetyka, ilość białka w diecie, a siła chwytu dłoni. Fizjoterapia, liczba treningów tygodniowo, a wynik testu wydolności, pielęgniarstwo, poziom stresu, a liczba błędów w dokumentacji, pedagogika, czas nauki, a wynik egzaminu, zarządzanie, ekonomia, staż pracy, a wysokość wynagrodzenia, administracja, czas oczekiwania, a satysfakcja z obsługi. W każdym z tych przykładów możesz łatwo użyć Excela lub Jamovi, by sprawdzić, czy związek naprawdę istnieje. Masz wyniki? Świetnie. Teraz pokażę Ci, jak w pracy zapisać je w sposób naukowy i zrozumiały. W opisie metody możesz użyć następującego schematu. Jeżeli związek istnieje, opisz tak wyniki. Taki opis zastosuj, gdy jest brak związku w wynikach. Możesz też dodać wzmiankę pokazującą Twoją ostrożność. Proste, profesjonalne i promotor będzie zachwycony.
Na koniec typowe błędy. Kilka pułapek, w które wpadają studenci. Korelacja nie równa się przyczynie. Nie pisz, że jedno powoduje drugie. Złe dane. Oba pola muszą być liczbowe i mieć sens. Brak wykresu. Zawsze pokaż wykres rozrzutu. Zły wybór metody. Przy skalach od 1 do 5 lub nienormalnych danych wybierz Spearmana. I oto cała magia korelacji Pearsona. Jedna liczba, która w kilka sekund pokazuje, czy dwie rzeczy idą razem i jak mocno. Jeśli chcesz zobaczyć praktyczne przykłady, screeny i gotowe zdania do swojej pracy, zajrzyj koniecznie na nasz blog Magister na 5. Link znajdziesz w opisie. A jeśli potrzebujesz pomocy w analizie i opisie wyników, napisz do nas.